Witam Was. Dzisiaj Wam pokażę, jak mieć zmodowane Godzilla Defense Force. Wpisujemy sobie Google i tak. Godzilla Defense Force mod i to pierwsza. I tutaj mamy Download App, klikamy i potem tu jest gdzieś, czekajcie, pobierz plik apk mod f2.3.4. Gdy już to zrobimy, mamy ogólnie tutaj plik, instalujemy go. Zaraz się zainstaluje. I aplikacja została zainstalowana. Gdy już to mamy, klikamy sobie i teraz będę musiał iść na konto swoje, więc okej, zaraz się widzimy. Nie zatrzymam tego. Dobra, nareszcie. I wtedy możemy zobaczyć, że mamy 10 milionów tego diamentów. A tutaj widzicie to BMT, to nie ma żadnych. Ale mamy 10 milionów tych diamentów. I zobaczcie, co się teraz dzieje. Mamy od razu, możemy z Godzillą walczyć, więc <laughs> XD. I patrz, o. I tutaj jak mamy te pieniądze, klikam seta i zobaczcie na pieniądze. 3, 2, 1. Dostaję kasę, jak ulepszam. XD. Widzicie? Mamy 7000 i patrzcie to. <laughs> Już mam od razu tyle. Aha. Dobra. Więc S i patrzcie, na przykład zaraz sobie pokonamy Ebira. I możecie tak nafarmić sobie ile chcecie po prostu.
Widzicie, ile tu się nabija. To jest bardzo fajna gra. Polecam ją sobie z modem tym. A teraz właśnie. Ebirah. I patrzcie, jak ją weźmie na strzała. Mówiłem. Na strzała jednego te postacie są. Więc dobra. Teraz jeszcze zabijemy się z Godzillą. Ciekawe, czy nam się uda. <gasps> Patrzcie. Ej, halo, nie mogę czekać. O, i tutaj ubierzemy sobie Birach. Wszystko git jest. I tak. No tutaj Birach. Mamy tą godzillę, dobra. Patrzcie, chyba na jednego strzała ta godzilla. <laughs> Wiem, na jednego strzała te bossy są. I od razu mam Godzilla Azo. Więc dobra, dziękuję wam za oglądanie. I co? Jeszcze tylko otworzę wam tutaj tą oto skrzyneczkę. Znaczy karta. Tak, Orbital Cannon, King Ghidorah i Ebirah. Dobra, dziękuję wam za oglądanie. Nara.